Okazało się, że bęben mucący jest uszkodzony i to mocno. Coś musiało wpaść, najprawdopodobniej kamień. Tu widać też, że w tym miejscu musiał ten kamień gdzieś dokładnie iść i tutaj jest też uszkodzone klepisko. No klepisko jest krzywe, jest do prostowania. Tak samo bęben mucący. Beton jak skała, tego nie idzie ruszyć. Witam. Dzisiaj z serwisu kombajnowego. Dzisiaj tak się akurat składa, że nie ma naszego kierownika. Muszę go zastąpić, ale mam nadzieję, że uda mi się to dobrze zrobić. Na tapecie, jak widzicie, mamy kombajn Fendt. Klient przyprowadził go do naprawy i do przezbrojenia z kukurydzy na zboże. Także najpierw wejdziemy do kabiny, zobaczymy, ile ma dokładnie godzin. Tak jak widzicie, kombajn ma przepracowany na silniku 1400 godzin, na młocarni 592 godziny, skoszone 1336 hektarów. No, czyli można powiedzieć, że kombajn raczej nie stał. Jest dobrze eksploatowany. No i główną przyczyną, jakby taką tutaj, co należy wykonać i musimy zrobić, jest to sprawdzenie układu omłotowego. I tutaj pokażemy Wam. Podczas przezbrojenia okazało się, że bęben mucący jest uszkodzony i to mocno. No, jak wiadomo, coś musiało wpaść, najprawdopodobniej kamień. Tu można zobaczyć, ten cep jest najbardziej wygięty, czyli można zasugerować, że tu w tym miejscu ten cep był pierwszy, który skontaktował się z ciałem obcym. Tu widać też, że w tym miejscu musiał ten kamień gdzieś dokładnie iść i tutaj jest też uszkodzone klepisko. No klepisko jest krzywe, jest do prostowania. Tak samo bęben mucący. No wszystkie listwy cepowe muszą być nowe, rozebrane. No bęben musi zostać wyważony, no i wtedy będziemy mogli go zamontować ponownie na kombajnie. Tu nawet widzicie, ta końcówka też jest odgięta, nawet zaczęło już troszkę pękać. No ale to tak będzie zdejmowane, będzie robione. Tu potem za klepiskiem jest taki moduł, to się nazywa przez Fendta ABC. Jak widzicie, też są uszkodzone, popękały te druty. No to jest akurat taka tutaj słaby punkt trochę tych kombajnów, że te druty, one wylatują niekoniecznie, jeżeli wpadnie nam coś do młocarni i jakieś ciało obce je uszkodzi, tylko po prostu no, mają taką tendencję, że tak jak widzicie, pękają w tym miejscu.
albo w tym miejscu. No i niestety producent nie przewidział tych drutów, tylko w zakupie można kupić cały jakby ten segment tego ostatniego tutaj klepiska. No ale my tu akurat sobie z tym problemem poradziliśmy i mamy u nas na magazynie takie druty nawet do kupienia, także bez problemu regenerujemy te klepisko. No i jak wiadomo, jest wtedy niższy koszt regeneracji takiego klepiska, nie trzeba kupywać całego, no bo tutaj niekoniecznie musi one być całe od razu wymieniane. Tu mamy wariator, to akurat z wariatorem nie ma nic niepokojącego, nie jest jakoś wytarty, zużyty, także tutaj raczej nic nie będzie robione, jest tylko rozebrany do sprawdzenia. No i tutaj mamy przenośnik pochyły, czy tam gardziel, jak kto woli. Można, nie wiem, czy będzie widać to na kamerze. Zobaczcie, to jest pęknięty łańcuch. No i też widać ten łańcuch, jak widzicie, przeskoczył. Zobaczcie, jak przekręcę. Ewidentnie widać, że listwy nie są równo, czyli albo jest na tyle już wyrobiony, albo po prostu klient nie dbał o jego naciąg. Chociaż można tu widać po tych zębatkach, zobaczcie, ile tu mamy luzu między ogniwami, także raz, że łańcuch kwalifikuje się do wymiany, no bo jest spękany już, no a dwa, widać też, tu widzicie po wszystkich zębatkach, że ta przerwa między ogniwami jest bardzo duża, czyli może też to być spowodowane po tym, że taki łańcuch przeskoczy. Podejdziemy bliżej do kombajnu. Tutaj kolejne wytrząsacze. Tutaj nie widać, żeby coś się z nimi działo, no poza oczywiście wyczyszczeniem. No i podsiewacz. Podsiewacz, bardzo ważna rzecz. No tutaj akurat, jak widzicie, klient kosił kukurydzę i jest on troszkę nie za bardzo dobrze przygotowany do sezonu zimowego, ponieważ tak podsiewacza nie powinno się zostawiać. A dlaczego? No zobaczcie, to jest teraz jak beton, jak skała. Tego nie idzie ruszyć. To raz, dwa. O, zobaczcie, to jak mi się kawałek udało tego zdrapać. Ten podsiewacz potem nam rdzewieje, czyli jak zostawimy na zimę tak zaklejony podsiewacz, to niestety, ale skutkuje to dużą rdzą. No i takie bardzo ważne, jak tak zostawimy podsiewacz, to on nie spełnia swojego zadania, bo on jest gładki. Wtedy masa nie jest stopniowo przesuwana w stronę sit, tylko po prostu zbiera się tu materiał i potem no nie jest to tak podsiewacz pracuje przód tył, podawane na sita, tylko jest to tak nierównomiernie dostarczane, no co za tym idzie, nie jest wtedy dobrze czyszczone, sita są bardziej obciążone, także no nie powinno się tak na pewno zostawiać. I tak przy okazji, tu mamy obok kombajn RSM. I tu trochę inżynierowie tego kombajnu lepiej przemyśleli tą sprawę, ponieważ tu podsiewacz, jak odkręcimy te dolne śruby, możemy bez problemu wyciągnąć do przodu. No co za tym idzie, po takim sezonie kukurydzianym łatwiej nam ten podsiewacz wyciągnąć, umyć, no i doprowadzić do stanu jakby takiego faktycznego. A tutaj niestety w tym kombajnie inżynierowie no, nie pomyśleli tutaj o operatorze, no i w sumie o kombajnie, ponieważ tego podsiewacza nie idzie wyciągnąć. Znaczy, wyciągnąć w sumie idzie, no ale wtedy trzeba tu rozebrać całe półki, całe ramiona od podsiewacza, no jest to skomplikowane i zajmuje bardzo dużo czasu. Także no akurat tutaj na plus inżynierom z RSM-a, że tak udało im się ten problem rozwiązać. Tak jeszcze nawiązując co do koszenia kukurydzy kombajnami, też tu inżynierowie akurat wykazali się taką fajną inicjatywą, ponieważ w kombajnie RSM w zbiorniku mamy pulsatory, czyli ściany w kombajnie w zbiorniku nam się trzęsą. No i tak jak kosimy kukurydzę w trudnych warunkach, kiedy ona jest jeszcze bardzo wilgotna, no na pewno każdy z Was, kto kosił kombajnem, wie, że taka kukurydza no słabo wylatuje ze zbiornika, zawiesza się tam w różnych miejscach. No i tu właśnie w tych kombajnach no jest to trochę problem. No a tu RSM akurat nie można powiedzieć, bo wybrnął z tego dobrze i rozwiązał ten problem bardzo dobrze. Także to jeżeli chodzi o takie tutaj porównanie. Wejdziemy zobaczyć, jeszcze są zamontowane sita kukurydziane w tym kombajnie. Oczywiście one będą zmieniane. Tu mamy wytrząsacze. Akurat wytrząsacze, można powiedzieć, w tych modelach trochę tu są słabym punktem, bo one jak ktoś tu nie smaruje tych panewek, to się jakby zacierają i zawieszają, ale tutaj zobaczcie, ja biorę, podnoszę ręką te wytrząsacze i one się obracają. No oczywiście pasek od napędu jest ściągnięty, także można powiedzieć, że tutaj jest wszystko dobrze z tymi wytrząsaczami. Są one tu zadbane. Tak zalecamy też zawsze klientom, żeby tu te panewki smarowali każdego dnia, przynajmniej raz jednym pompnięciem smarownicy. O co chodzi? No chodzi o to, że jak codziennie rano chociaż raz tu ten smar nabijemy, zawsze ten smar jest czysty, tu gdzie jest styk panewki z wałem, a ten brud jakby rozchodzi się na bok, także na pewno takie coś przedłuża działaniu kombajnu. Tutaj mamy już, widzicie, pozdejmowane paski, po to, żeby posprawdzać wszystkie łożyska, naciągi, paski, żeby posprawdzać, czy nie są uszkodzone, czy wszystko z nimi dobrze. No i tutaj sobie widzicie, mamy podpisane na każdym kole, gdzie mamy napisane OK, czyli te koło już mamy sprawdzone. Wiemy, że tu na przykład, jak widzicie, na tym napinaczu zakręcimy, nie słychać łożyska, żeby one szumiało czy coś, także wiemy, że tu jest z nim dobrze. No i już nie musimy dwa razy do tego samego miejsca wracać, bo już wiemy, że mamy koło podpisane, czyli z nim jest wszystko dobrze.
O, tu mamy sprzęgło kłowe. To też taki może nie tyle słaby punkt tego kombajnu, co no trochę operatorzy tutaj przesadzają. Tu mamy taki smarownik od sprzęgła, no i ten smarownik powinno się smarować raz na początku sezonu, a niestety operatorzy smarują go codziennie. Co za tym idzie, ten smar rozprowadza się po całym sprzęgle. Tu mamy sprzęgło kłowe. No i w momencie, kiedy to sprzęgło nam się załączy, ten smar rozprowadzi się ładnie wszędzie po całych tych kłach. No i niestety wtedy już nie idzie kombajnem ukosić. Sprzęgło ślizga się cały czas, nawet jeżeli nie jest tutaj przenośnik ziarnowy czy kłosowy obciążony. No i praktycznie jedynym rozwiązaniem wtedy jest zjechać, trzeba odkręcić te śruby, wyczyścić całe sprzęgło, zmontować od nowa i wtedy można dopiero dalej kosić. Kombajn, jak widać, z grubsza został odmuchany. Nie wygląda tu jakby najgorzej. To już takie trzeba mocno zwrócić uwagę. Jak zobaczycie, nie, tam będzie widać, mamy silniczki elektryczne, które są odpowiedzialne za sterowanie klepiska, czyli za podnoszenie i opuszczanie go góra-dół. No i tutaj tak na te gwinty od tej regulacji trzeba szczególną ostrożność zwrócić, ponieważ one jak zajdą brudem, jakimś kurzem, to potem te silniczki dochodzi do takiej sytuacji, że nie potrafią tego klepiska ruszyć góra-dół. No jest to uciążliwe, bo trzeba o to dbać, czyścić te gwinty. Akurat można powiedzieć, że RSM też ma to trochę lepiej rozwiązane, bo jest to na siłownikach hydraulicznych. No i wtedy nic tam nigdzie nam się nie zabrudzi. Siłowniki, jak wiecie, no, pracują w czystym, są w środku zabudowane. Także jest to też na plus do tego kombajna. Może przejdziemy jeszcze bardziej do przodu. Tu jeszcze zobaczymy, jak odrzutnik. Z odrzutnikiem akurat nie widać, żeby coś się działo. No jedyne co to możemy zobaczyć, tu ta przerwa jest między wytrząsaczami, a ta blacha, tu powinien być taki fartuch, który jakby zapobiega temu, kiedy jak bęben się kręci, żeby ta słoma nie wlatywała, czy tam kaczany, tak tutaj widzimy, za daleko na wytrząsacze, tylko ta guma ma je zatrzymywać, żeby one spadały, słoma czy to kaczany, na początek wytrząsaczy i przebiegły cały ten cykl do tyłu w celu no, odseparowania ziarna od resztek tych pożniwnych. No tutaj jak widzimy z tego fartucha to za wiele nie zostało. Jeszcze przejdziemy z tej strony. Już też widzicie, mamy pozdejmowane paski od wentylatora. Możemy zakręcić wentylatorem, też nie słychać łożysk, to wiemy, że one są dobre. Tak samo tutaj od górnego koła.
Tu z wariatorem też nic się nie dzieje, także to jest jakby tutaj dobrze. Tu mamy zdemontowany akurat przenośnik kłosowy i tu akurat można zobaczyć, no te zębatki też już są troszkę podjechane od tego przenośnika, no ale to jeszcze tam ustalimy z klientem, czy będziemy to wymieniać, czy klient jeszcze będzie chciał na tym, co jest, pracować. Zobaczymy. Tu mamy przenośnik ziarnowy, no tutaj ten łańcuch trochę jest za luźny, to trzeba podciągnąć. No ale to akurat tu jeszcze teraz do sprawdzania to nie ma takiej potrzeby, bo tak trzeba będzie go zluzować do końca. Przejdziemy do tyłu, zobaczymy jeszcze rozdrabniacz słomy. Co tu się z nim dzieje? Jak widzimy, wszystkie noże są równo podjechane, nie są nigdzie wyszczerbione. No i bardzo ważne, że one wszędzie luźno się poruszają. To jest też bardzo ważne, żeby każdy jeden nóż swobodnie pracował, nie ruszał się. No i bardzo ważne, że są równo wytarte, nie są wyszczerbione nigdzie od kamieni, czyli ten bęben raczej tu jest też w tym momencie dobrze wyważony, no bo jak któryś nóż będzie wyszczerbiony, no to wtedy wiemy z automatu, że niestety to będzie miał bicie. I tu też taka nawet rada, nieraz jak jesteście na polu i coś wam wpadnie i przeleci też przez jakby siekacz słomy i te noże na przykład się uszkodzą, że pół noża się wyłupie, to wtedy tak szybko, żebyście mogli dalej pracować, to najlepiej tego noża nie zostawiać, tylko ten nóż odkręcić, obydwa noże odkręcić, przekręcić bęben, no i po przeciwnej stronie, jak najbliżej tego tutaj rzędu, też odkręcić te dwa noże. A czemu tak? No chodzi o to, że jak zostawimy tu pół noża, bo pół nam się wyłupie, to niestety ten bęben już będzie miał bardzo duże bicie przy tych obrotach, jakie on ma. A jak wykręcimy te dwa noże i po przeciwnej stronie, no to wtedy jest mniejsze ryzyko jakby niewyważenia tego bębna i sprawuje się to lepiej. Ale to mówię, to jest tylko takie jakby po prostu, że jak musimy skończyć pole, nie mamy na polu zapasowych noży, to jest takie szybkie rozwiązanie. No tu akurat mamy wyciągnięte przeciwnoże. No tu w tym miejscu powinno się znajdować przeciwnoże. No ale to jak klient kosił ostatnio kukurydzę, no to dobrze, bo one muszą być powyciągane. No omłot kukurydzy, przeciwnoże stałe są zawsze wyciągane.
Przejdziemy jeszcze, zobaczymy jeszcze na silniku, co tam się dzieje. Ta drabina już też widać skrzywiona troszkę. Dobrze wskoczyło. Chyba tak. Mamy kosz chłodnicy. Chłodnice widać były dmuchane, nie są jakoś zaklejone. Kosz chłodnicy też nie widać, żeby był jakoś uszkodzony. Otworzymy jeszcze, zobaczymy. No, silnik widać nie ma jakichś poważnych wycieków. Hydrostat też nie. No, zbiornik akurat jeszcze widać troszkę, są resztki kukurydzy, aczkolwiek no jeżeli gdzieś tam kombajn stoi pod wiatą, nie leci na niego woda, to się nie zaklei, nie zgnije w tym zbiorniku, to jeszcze pół biedy. To takie też bardzo ważne, nie wiem, czy będzie widać. Tu w tych modelach bardzo trzeba zwrócić uwagę na napinacz hydrostatu, ponieważ kiedy ten wymiar tutaj sprężyny jest trochę za wielki, to on potem wpada w taki rezonans, mocno drży, te napinacze tu pękają, śruby się urywają, no i nieraz też na polu może zajść taka sytuacja, że jak nam to pęknie, to nie zjedziemy nawet z pola, ponieważ no, pasek będzie luźny, nie będzie przenoszenia napędu i niestety mamy awarię, także tutaj też warto na to zwrócić uwagę, zgodnie z instrukcją dbać o naciąg tej sprężyny, a na pewno nam to wtedy dłużej posłuży. To zamykamy.
Mamy nawet 2019, czyli to w 2019 roku wcześniej sprawdzaliśmy łożyska. Już ma nawet jest zaznaczone na łożysku. No myślę, że tak pokrótce i po szybkiemu byłoby to wszystko na temat przeglądu takiego przedsezonowego tego kombajnu. No, jeżeli mają Państwo jakieś pytania, chcieliby coś wiedzieć, poradzić się czy coś, to prosimy, możecie dzwonić do nas na serwis. Chętnie pomożemy, odpowiemy Wam na Wasze pytania. Chętnie służymy radą. No na dzisiaj to by było tyle. Proszę tylko pamiętać o zostawieniu kciuka w górę i zasubskrybowania kanału. No, dzięki, no i do usłyszenia.